To, co najbardziej szkodzi Twojej skórze, to nie słońce ani cukier, lecz coś, co pojawia się niemal w każdym posiłku. Rafinowane oleje roślinne, takie jak sojowy, kukurydziany, bawełniany i rzepakowy. Zawierają one duże ilości kwasów omega-6, które wywołują cichy stan zapalny w organizmie. Co gorsza, wnikają w błony komórek skóry i pozostają tam nawet przez 600 dni, co oznacza, że Twoje ciało odczuwa skutki zapalenia długo po ich odstawieniu. Podczas gdy cukier działa krótkotrwale, oleje roślinne powodują przewlekłe stany zapalne, przyspieszając starzenie się skóry i powodując zmarszczki, przebarwienia i utratę jędrności. Dlatego wiele osób, mimo ochrony przeciwsłonecznej i pielęgnacji, nadal zauważa, że ich skóra starzeje się zbyt szybko. Zamiast przemysłowych olejów wybieraj zdrowe tłuszcze, masło, olej kokosowy, oliwę extra virgin, czysty tłuszcz zwierzęcy i olej rybi. To one wspierają procesy przeciwzapalne i odżywiają skórę od wewnątrz. Jeśli zależy Ci na zachowaniu młodej skóry, napisz w komentarzu zdrowa skóra, a wyślę Ci listę 5 najlepszych produktów przeciwzapalnych. Zapisz to wideo i podziel się nim z bliskimi, by uniknęli błędów, które przyspieszają starzenie się skóry.